Siemaneczko, moje crazy świrki. Jak widzicie, dzisiaj jest kolejny odcinek z openingu znowu z firmy Sharkoon, gdzie jestem bardzo wdzięczny za podsyłanie paczuszek do testów i żebym mógł to też z wami sprawdzać, testować, proponować i żebyście mogli też skorzystać z ich produktów, bo ja jak na razie z klawiatury, którą otrzymałem, używam do dzisiaj, jestem cały czas z niej zadowolony, fajnie chodzi, fajnie świeci, jest fajnie, super pięknie. I z racji tego, że dzisiaj przyszła kolejna paczuszka, dosyć spora, jak widzicie.
Zombie Apocalypse.
Przechodzimy do openingu. Ja już tutaj lekko sobie pozwoliłem rozciąć, ale chyba to nie robi jakiegoś większego znaczenia, co nie? Słuchajcie, na początek samej paczki, ja sam teraz siebie nie widzę, jest dosyć sporo tutaj tego wszystkiego, ale na początek jest znowu jakaś niespodzianka, słuchajcie. Tym razem są to okulary przeciwsłoneczne. No, mają bardzo dużo gadżetów. Ostatnio dostaliśmy czapkę, którą Alan teraz bardzo fajnie sobie chodzi do szkoły, a teraz dostaliśmy bardzo fajne okulary przeciwsłoneczne. Z napisem Sharkoon i też jest Skiller na drugiej z tej. Co? Nie przechodzimy dalej, nie? No, trzeba to ubrać. Zobaczmy, jak będzie to wyglądało. Okulary w moim kolorze, bo ja to niebieski uwielbiam. <laughs> Chyba pozbędę się tej metki, bo mi strasznie tu przeszkadza. Czekajcie, zrobimy tak. O, pach, pach, pach. Sznureczek poszedł i okularki ubrane. Pasują nawet do słuchawek, patrzcie. Spoko, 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 spoko. Trzeba trochę tu porządku zrobić. Co nie? Porządek, o, o, o. Dobra. Słuchajcie, są dwie rzeczy w środku. Trzy, w sumie trzy, bo jeszcze jedną mam na twarzy. Jedna jest dla mnie, do przetestowania i do potestowania, do pokazywania wam na streamach. Druga jest dla was. Dla mnie są nowe słuchawki. Wyjmiemy sobie je tutaj z tej folii. Sandra posprząta. <laughs> Są słuchaweczki SGH2 Skiller od Sharkoona. Zaraz sobie przejdziemy do openingu tego, ale oczywiście do konkursu też musimy przejść. Jest coś dla was. Słuchajcie, karton też już może polecieć. Jest dla was, słuchajcie. Udało się w końcu prezent typowo gamingowy dla was. Podkładka. Podkładka firmy Sharkoon Skiller wersja L. Dla jednego z was będzie do wygrania w tym odcinku. Co będzie trzeba zrobić? Oczywiście dowiecie się za chwilę, ale możecie cały czas o tym pamiętać. To zostaje tutaj, ja tego nie będę otwierał. Nie chcę tego robić, bo chcę, żeby była oryginalnie zapakowana. Oryginalnie zapakowana poszła do was, także ewentualnie jeśli sobie zażyczycie, ja mogę podpisać białym markerem, jeśli będziecie mieli mój autograf. O, pierwszy autograf dany przez Crazy Turasa. Słuchajcie, ja tak sobie tutaj tak ubiorę lepiej. Z racji, że odcinek będzie poświęcony słuchawkom, tym słuchawkom, które bardzo fajnie tu się prezentują w samej obudowie. Można sobie tutaj cały obejrzeć, wszystko jest fajnie narysowane i z tego co widzę mają też podświetlenie. I to podświetlenie w moim kolorze. Jak wiecie, ja to niebieski uwielbiam. Słuchajcie, ja potrzebuję teraz nóż. Spróbuję ten nóż jakimś cudem gdzieś znaleźć. Dobra. Kevinek troszeczkę mi pomógł. Podał mi mój nożyk do openingu, taki malutki, zgrabny. Ja sobie tutaj to postaram tak przeciąć, żeby nie uszkodzić tym razem pudełka. Mam nadzieję, że mi się to uda. O. I słuchajcie. Przechodzimy do openingu samych słuchawek. Skubane. Ja już mam bardzo fajny pomysł na przetestowanie tych słuchawek, ale zanim przejdziemy do testowania, sam opening zrobimy taki dosyć szybki. Wychodzą mi razem z wnętrzem. Już to widzę na pierwszy rzut oka z tego, co tutaj mi się rzuca, to to, że mikrofon nie jest odłączany, jak w tych słuchawkach, które mam obecnie. Jest też oczywiście instrukcja obsługi. Słuchawki na dosyć grubym przewodzie w otulinie. Oczywiście na USB. To jest bardzo ważne, jeśli chodzi o gaming. Jeśli chodzi o same słuchawki, jak widzicie, zanim je podłączę, coś wam pokażę. Nie mają remote'a, jak mają obecne słuchawki, także to jest może minus, jeśli chodzi o samo wyłączanie, włączanie mikrofonu dla mnie. Sterowanie głośności znajduje się w tym miejscu zwykłym potencjometrem, także plus, minus, nic więcej w tej chwili tu nie ma. Ale jedno bardzo ważne przy większym użytkowaniu i przy dłuższym użytkowaniu każdych słuchawek jest to, co jest tutaj, podbitka, nie? Tutaj jest bardzo fajna, miękka podbitka z eko skóry. Jest dosyć wysokie zgłębienie, także jest dosyć podbicie, to podbicie dosyć spore, więc powinny być bardzo wygodne. Dodatkowo są automatycznie regulowane za pomocą takiego fajnego, miękkiego tutaj pałączka. Oczywiście z logiem Skiller. Nie za dużo przepychu. Także ja tutaj już przechodzę do samego otworzenia przewodu i przejdziemy do podłączenia, co nie? Najważniejszy jest dźwięk, wiadomo, z mikrofonu, to nas najbardziej interesuje, czy te słuchawki nadają się do grania. Przewód jest bardzo długi, spójrzcie. Ja tutaj już nie wiem, gdzie mam go łapać, ale jest bardzo długi. To jest bardzo fajne. Mikrofon jest na bardzo fajnym, ale w sumie mimo, że nie jest odłączany, ale powiem wam, jest bardzo elastyczny. Patrzcie, mogę go wyginać jak chcę. Już bym miał taki problem z tym.
Zobaczymy, jak będzie z samą rozmową. Słuchajcie, ja mam nadzieję, że będzie fajnie, bo z racji, że wam się spodobał dźwięk z tego mikrofonu, na razie go używam. Mam nadzieję, że teraz będzie ten równie dobry, choć mam nadzieję, że nawet trochę lepszy. Jeśli nie, to po prostu teraz będziemy testować te słuchawki, będziemy wracać najwyżej do Samsona, Boomika, którego używaliśmy wcześniej. Słuchajcie, podłączamy słuchawki. Zrobimy to w bardzo prosty, szybki sposób od USB. Same słuchawki trzymam tutaj. I się zapalimy. Wygląda to bardzo fajnie. Może nie jakoś super efektywnie, ale myślę, że w nocy będzie efekt dużo, dużo ładniejszy. Fajnie to ogólnie wygląda. Generalnie firmy, które gamingowe, które lubią być eksponowane gdzieś tam przy streamerach, to jest bardzo ważne takie podświetlenie. U streamerów to bardzo na live'ach widać, na live'ach, na odcinkach, no dla tych ludzi, którzy używają kamerki, tak jak ja to robię. Słuchajcie, w tej chwili mogę już zdjąć te słuchawki. Będę przełączał się na mikrofon z tych słuchawek. Zobaczycie, jaka jest różnica, a ja sprawdzę to po nagraniu. Pierwszy raz ubieram te słuchawki, jak widzicie, już mikrofon działa, jesteśmy przełączeni, także macie teraz pogląd głosu. Ja mam nadzieję, że jest tak samo fajny jak przed chwilką. Ja bardzo słyszę w tej chwili, nie słyszę w sumie otoczenia, bardzo mi wyciszyło wszystko, co się dzieje i co jest bardzo fajne, dosyć fajnie leżą, także no może nie do końca przylegają, wiecie, ja mam dosyć dużą głowę, mam strasznie dużą głowę, jak widzicie. One tu na dole troszeczkę mi tu nie dolegają tak, jakbym chciał, ale jest fajnie. Na pewno nie będą mnie męczyły jak tamte, bo tamte miały trochę twardą tą podbitkę i małą, a teraz tutaj ja w tej chwili mam fajnie uszy, mam duże uszy, jest wszystko fajnie. Najlepszym rozwiązaniem, żeby sprawdzić słuchawki gamingowe, jest przejście do samej gry, co nie? Gry, Discorda, różnych aplikacji, co nie? W których korzystamy z dźwięku, gdzie możemy zweryfikować, jak to działa. Także robimy cięcie i widzimy się na Discordzie. Słuchajcie, jestem na Discordzie, na moim Discordzie, tak, CrazyTuras, zwariowany Discord Crazy Turasa, jak wiecie, link macie oczywiście w opisie, jak chcecie wbijać, to wbijajcie, jak widzicie, ja już siedzę na kanale głosowym, gdzie akurat siedzą wszystkie znane mi osoby, także fajnie, one znają mój mikrofon, znają mój głos i tak dalej, i tak dalej, także one nie wiedzą, bo nikomu nie mówiłem, że w tej chwili testuję nowe słuchawki, także mam nadzieję, że wyjdzie to tak, jak mam nadzieję, że będzie fajnie, że nie odczują różnicy, że będzie ciekawie i ogólnie zaskoczenie jestem <laughs> ich reakcji, jak to będzie wyglądało. Także lecimy, co nie? Odblokowujemy słuchawki, odblokowujemy mikrofon i
Zobacz.
A gdyby Turas to to można było dużo rzeczy posprawdzać.
będziemy... Dobra, siema, siema, siema.
No jest tu raz.
A ty się
Słuchajcie,
Chyba.
nagrywa.
sprawdzam głos. Jak mnie słychać, powiedzcie mi.
Dobrze.
A dobrze.
Bardzo dobrze.
No bo ja was równie dobrze słyszę, bo testuję nowe słuchawki od Sharkoona, wiecie, i
Mhm.
No.
zastanawiam się, czy ten mikrofon jest lepszy niż poprzedni.
No. To jeszcze...
Chyba tak, nie wiem, ja jestem na telefonie tym.
A poprzedni spróbuj.
Poprzedni, czekaj, muszę przełączyć w takim razie.
Dobra, dobra.
Jak w poprzedni teraz jest odwzorowanie.
No to ten, co przed... Ten pierwszy lepszy.
No to
I ten
No ten
poprzedni.
przed chwilką lepszy, tak?
pierwszy.
Tak, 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 tak.
Tak. Tak.
Tak.
Dobra, to wracamy z powrotem na tamten. Dobra, a tak w ogóle to gratuluję wam udziału w odcinku, w którym prezentuję produkt marki Sharkoon Killer SGH3, SGH2.
Aha.
<laughs> Także pozdro!
Aha.
<laughs>
No to nice. Pozdrawiamy.
Pozdro.
<laughs>
Dobra, czyli się wszystko udało tak jak myślałem, czyli jednak ten mikrofon według użytkowników, z którymi ja rozmawiam na Discordzie, jest lepszy, także ja to ocenię za chwilkę, jak oczywiście będę już montował sobie ten odcinek. A teraz jakby druga część, czyli granie. Sprawdzimy od strony gier, jak dźwięk, bas i tak dalej, i tak dalej odzwierciedli samą grę i czy będzie to w ogóle przyjemne i zadowalające dla mnie. Słuchajcie, także widzimy się znowu za chwileczkę, jak już będę w grze, a z racji, że jestem kanałem typowo Robloxowym, a coś tam kombinujemy z Fortnite'em i innymi grami, to zagramy sobie w Robloxa i w jakąś strzelankę, czyli Arsenal, także do zobaczenia. O, jeszcze subik wleciał, to jest najlepsza reakcja i jedyny sposób, żeby wziąć udział oczywiście w konkursie na podkładkę od Sharkoona. Jeśli oczywiście macie ochotę, co nie? Ja nie wiem, czy granie w okularach jest dobrym pomysłem, dlatego nie będę też tego robił, bo mi już widzę, że mi się obraz rozmazuje. Ubierzmy sobie tak, jak mieliśmy je wcześniej. Fajnie wygląda to świecenie podświetlenie. Ja już słyszę, że jest fajny, dokładny głos z dwóch stron. Ja nie wiem, czy ja teraz czasem nie krzyczę, bo ja mam dosyć głośno specjalnie wzięte. U. A. Leci, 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 leci. Dobra, to zaraz będzie koniec. Aj, i dostałem. Nie. Szybka reakcja. Ale głośno. Najgorsza broń, jaka istnieje ever. Dobra, spróbujemy to zrobić inaczej. O. Dźwięk jest dobry, z każdej strony słyszę wszystko. Jest naprawdę rewelacja. Jeśli chodzi o strzelanki i mimo, że słuchawki nie są takie aż lekkie, generalnie wszystko fajnie leży. Czekajcie.
Powiem wam nawet, że są troszeczkę za głośne jak dla mnie. Ja w sumie rzadko kiedy gram na maksymalnych ustawieniach. I tak na zakończenie tego odcineczka oczywiście będzie miód malina, ale to jeszcze nie jest koniec, bo jeszcze nie znacie warunków konkursu, do których zaraz przejdziemy, jak już będziemy na stronie Sharkoona, gdzie pokażę wam dokładnie ten model, dokładnie tych słuchawek, nie inne, także kolejne cięcie i lecimy dalej. Dobra, słuchajcie kochani, jesteśmy już na stronie przeglądarki, zaczynamy oczywiście wiadomo od mojego YouTube'a. Najważniejszą rzeczą, którą wy musicie zrobić, żeby wziąć udział i chcecie wygrać podkładkę od Sharkoona, wersja L SGP1, jedyne co musicie zrobić to zasubskrybować kanał, wbić na mojego Instagrama, zostawić tam followka i wpisać w komentarzu I love Sharkoon. Generalnie ten komentarz wam się w tej chwili wyświetlił na ekranie. Taki sam komentarz oczekuję od was w komentarzach. Nagrodę rozlosujemy sobie powiedzmy w poniedziałek. Nie. Myślę, że tak w środę 6 marca zrobimy rozstrzygnięcie oczywiście na live'ie. Live'y są codziennie, nie musicie o to pytać, czy będzie live, czy nie. Wiadomo, one są codziennie, codziennie jest z kamerką, codziennie jest z głosem, codziennie jest fajnie. A też pojawiają się nowości, tak jak robiliśmy przedwczoraj, robiliśmy jakieś projektowanie koszulek, do którego was sklepu tam oczywiście mojego na grupce zapraszam. I oczywiście teraz już wchodzimy na stronę Sharkoona, gdzie wchodzimy sobie od razu w zakładkę w gaming. Wiadomo, mają oczywiście inne akcesoria, są też klawiatury, które też testowaliśmy już od tej firmy. Są podkładki, która jedna jest dzisiaj oczywiście dla Was. No i wchodzimy sobie w nasze słuchawki. Tutaj jest Skiller SGH2. Z tego co widzę, to chyba jedyna wersja podświetlana z tych słuchawek. Chyba że tutaj te Shark Zone H40 też świecą, ale wydaje mi się, że nie. Także bardzo się cieszę, że akurat dostałem dzisiaj do testów to. Tutaj macie całą specyfikację tych słuchawek. Nie będziemy tego omawiać, bo naprawdę dla chętnych wszystko macie na dole. Macie link bezpośredni do tych słuchawek, macie link do strony producenta. Możecie wbić, przeczytać. Generalnie słuchawki są bardzo wygodne. Ja ich naprawdę nie czuję, mimo że są potężne, są masywne, bo dużo większe niż te poprzednie. One są leciutkie, one ważą z tego co tutaj widać w specyfikacji 390 gramów, to jest naprawdę niewiele. Ciężki, ciężki, ciężki temat, słuchajcie. Generalnie te słuchawki są bardzo fajne, a co najważniejsze, są tanie, bo one kosztują około 110-120 zł. Myślę, że jesteście w stanie takie słuchawki sobie zakupić, więc jeśli chodzi o gaming, słuchawki spoko, jeśli chodzi o rozmowy na wideoczatach, w Discordzie, czy podczas gry, czy to też Fortnite'a. W Fortnite macie dostępny system mowy bez oczywiście programów zewnętrznych, także możecie korzystać z wszystkich opcji. Pamiętajcie, wbijajcie na stronę producenta, zostawiajcie subiki z dzwoneczkiem, wbijajcie na Instagrama, żeby oczywiście wziąć udział w konkursie. Nie zapominajcie o statusie subskrypcji publicznym i o komentarzu. Także ja jestem CrazyTuras, dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.